Cześć! Z tej strony Joanna i zapraszam Was do kolejnego odcinka. No i wita Was Nadia wraz z Sebastianem w siedlisku Wiedźmy. Jest to bardzo wyjątkowy odcinek, ponieważ jest to jakby ostatni odcinek z tej serii Siedliska Wiedźmy. Być może do niej jeszcze wrócimy później, ale na razie jest to, chwilowo będzie to przerwane, ponieważ będą się działy kolejne wydarzenia już niezwiązane typowo tutaj z Krainą Magii. Także w tej chwili to jest ostatni odcinek. A wita Was Nadia z Sebastianem taką miną, no widzicie, niezbyt zadowoloną i Sebastian też ma minę niezadowoloną. No i co się przed chwilą wydarzyło? Widzieliście, że tutaj Sebastian i cała ekipa użyli magii na tych czarodziejach takich najmocniejszych by się wydawało, tych wiecie, tych mędrców, na, ta, na tych mędrcach, no ale że byli w silnej grupie i się dobrze przygotowali, jakoś tam ich zaskoczyli, no to niestety czarodzieje mimo swojej rangi no nie zdołali przed nimi uciec i obronić się, tym bardziej, że oni ich tam jakoś rozdzielili, każdy jakby wiecie osobno brali. Także cała trójka została pokonana i pojmana przez grupę czarodziejów, którymi przewodził Sebastian i Zbyszek. No i widzieliście, że Nadia razem z koleżanką, która ją ostrzegła o tym wszystkim, mimo że Nadia no, wiedziała, co się kroi, ale nie wiedziała tak naprawdę, co do końca oni chcą zrobić, no to yy, gdzieś tam zaczęły szukać Sebastiana i Zbyszka i tej całej ekipy, no i poszły też do tej krainy magii, chciały coś zrobić, wiecie, żeby to zatrzymać, powstrzymać, żeby to się nie zadziało, ale niestety nie zdążyły. Jak widzieliście, one tam weszły do budynku, no i było pusto, nikogo nie było, one się rozglądały, ale niestety no nikogo już nie było, ani Sebastiana i Zbyszka, ani tych właśnie czarodziejów, ich grupy oraz tych mędrców. Także właśnie nie zdążyły dołączyć i, i no, zadziałać tam. No i teraz mamy już kolejny dzień i Nadia z Sebastianem spotkała się na osobności. Są u niej w domu w takiej piwnicy, gdzie też jest taki kocioł do czarów, do eliksirów. No i rozmawiają. No i Sebastian jej powiedział o tym, że pojmali tych mędrców, a Nadia no tak do końca nie wie, po której stronie stanąć, czy po jego stronie, bo przecież troszeczkę już się w nim podkochuje, takie pierwsze zauroczenie i powinna go wspierać, ale z drugiej strony wie, że to no nie jest dobre, co oni robią, ponieważ w taki sposób się nie odbiera władzy i to, co zrobili, jej się do końca nie podoba. No i ym, sta- zaczęła stawiać Sebastianowi warunki. Nie są to jakieś wygórowane warunki, bo nie każe im wypuszczać tych czarodziejów, ale ka- warunkiem, że nie przekaże tej informacji o pojmaniu tych mędrców dalej, a konkretnie nie przekaże takiej największej, najpotężniejszej czarownicy w całym świecie, czyli Kai. Pamiętacie Kaję z Wampirzego Akademika? Tutaj się gdzieś też pojawiła. Kaja ma, wiecie, władzę nad wszystkim, nad całym światem magii, nad czarownicami. Także wystarczyłoby tylko jedno słówko do Kai, jeden telefon i Kaja by się tu rozprawiła z Sebastianem i Zbyszkiem i z całą ekipą. Także Nadia zagroziła Sebastianowi, że jeśli tych czarodziejów się pozbędzie w bardzo brzydki sposób, to ona ten telefon do Kai wykona i Kaja no bardzo na pewno się zemści, nie będzie pochwalała w ogóle takiego zachowania i spotka ich ogromna, ogromna kara. Także Nadia ma taki warunek, że złapani czarodziejem mają wieść godne życie po prostu w jakimś innym wymiarze. Mają ich przenieść, nie wiem, przeteleportować cokolwiek do innego wymiaru, innego świata, żeby tam sobie żyli i żeby nie mieli możliwości powrotu tutaj albo no, żeby się mocno, wiecie, namęczyli, żeby tu wrócić. Także ym, tutaj właśnie Nadia postawiła taki warunek, yy, ale sama do końca nie jest przekonana co do tej sytuacji. No i ta rozmowa, jak widzicie, nie przebiega za dobrze, no bo oboje mają miny takie niezbyt, no i Sebastian właśnie ma minę przestraszoną, dlatego że nie spodziewał się tego, że Nadia jest spokrewniona w jakiś tam, powiedzmy, sposób z Kają, to znaczy nie spokrewniona krwią, ale więzami, powiedzmy, przyjaźni, ponieważ Kaja, wiedźma, jest przyjaciółką mamy Nadii, czyli Anastazji, wampirzycy, no a Nadia jest córką Anastazji, także no gdzieś tam ten kontakt jest. Także w ten sposób właśnie dzisiaj zaczynamy odcinek. No, informacje są takie średnie, bym powiedziała. Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Wiecie, co jest niezwykłe w miłości, albo w zauroczeniu, albo w tym, co czujemy na początku zupełnie, czyli tracimy głowę dla drugiej osoby. Fajne jest to, że po prostu dla tej osoby drugiej, którą kochamy, jesteśmy w stanie zrobić wszystko. I właśnie Nadia taka jest, że ona widzi, że Sebastian no, zrobił coś złego, coś, co nie powinno się wydarzyć, ale ona, wiecie, ona też jest złośliwa. Ona też jest urwisem, ona też lubi takie klimaty, chociaż chyba nie aż takie bardzo. No i właśnie najpiękniejsze w tym jest to, że Nadia nie zapomniała, że dzisiaj Sebastian ma urodziny. I mimo, że się mocno pokłócili, mocno się pospinali, to chciała, żeby Sebastian jednak te urodziny przeżył fajnie. No i zobaczcie tutaj, proszę, jest torcik, widzicie? Mamy torcik, białe ciasto dla Sebastiana, specjalnie sama zrobiła, mimo że nie umie za bardzo gotować. Właściwie to dlaczego to tort jest w gotowaniu? Czy ktoś wie może, dlaczego tort się gotuje, a nie piecze? <laughs> No właśnie, ja też tego nie wiem. Pryszcze są po prostu, no nie wiem, za każdym razem jak widzę te pryszcze, to mnie to totalnie rozbawia i jakoś tak powiem Wam, że nawet się przyzwyczaiłam do tych nastolatków z pryszczami i już mi to nie przeszkadza. Także tutaj Sebastiana poprosimy, żeby zdmuchnął tort, może nie kwiaty. Sebastian, nasz Sebastian, postarz Sima i Sebastian będzie już młodym dorosłym. Ale nie martwcie się, Nadia, Nadia, moi drodzy, ma już tylko dwa dni do zmiany grupy wiekowej, także u nas też wszystko dobrze idzie, że tak powiem, i myślę, że oni będą już niedługo w wieku młodego dorosłego razem, równocześnie i może znowu się zejdą. Na razie nie wiadomo, jest to takie, wiecie, wisi coś w powietrzu. Zobaczmy sobie.
Zobaczmy sobie, jak tutaj... O, no pięknie! Łoho! Nadia chciała, żeby byli sami, we dwójkę. No i pięknie. No i nadal masz pryszcze. <laughs> Myślałam, że tylko jako nastolatek będziesz miał te pryszcze, ale widzę, że niestety kłóci o życzliwość? Nie. Nie, ja myślę, że powinniśmy go objąć mimo wszystko, albo mm, tak, obejmijmy Sebastiana. W końcu... Sebastian? Aha, wy musicie stąd wyjść, tak, żeby się objąć. W końcu, no, Sebastian jest ważny dla Nadii od pewnego czasu, jak wiecie, no...
Oh, Yefta May! Yapik. Yapik Yaboy.
Ojej, miska śmierdzi kotu.
Apollo Sharib.
Kota nie ma teraz z nami, kot musi do nas też dołączyć w sumie, ale...
Lohane Koffel Espa Scoob.
Myślę, że oni sobie powinni teraz jeszcze na osobności porozmawiać.
Alfonsa. <laughs> Miplam Rimple. Bakoya Shabo.
Oczywiście zjeść tort, no Nadia, no jak mogłaś zapomnieć?
Sawada.
Weź kawałek razem.
Goosh if we know.
Nie rozmawiajcie już. Najpierw sobie zjedzcie, potem sobie jeszcze porozmawiacie. A tutaj chwilowo z nami w domu jest ta Grace, ale ona sobie gdzieś wyszła, także Nadia i Sebastian korzystają z wolności, że tak powiem, że są we dwójkę. No i Sebastian jest już młody dorosły, a Nadia jest cały czas nastolatką. Tak to teraz się prezentuje. Myślę, że no tak, i Sebastian włączył telewizor, bo wiecie, to jest najprostszy sposób, żeby się lampić w ten telewizor i w ogóle nie myśleć, nie gadać o problemach. A problemów jest sporo, ponieważ Nadia mimo uśmiechu myślę, że jest taka teraz trochę no niepewna tej, tej miłości, tego związku, czy to w ogóle ma sens. I zaraz zobaczymy. Niech oni sobie jeszcze chwilę tutaj posiedzą i pogadają. Jesteśmy w tej chwili w Strangerville u Nory, siostry Nadii i jej rodziców, Anastazji oraz Oliego. No i jest tu też kot. No i jak widzicie, tutaj z daleka już widać tą piękną willę rodziców bliźniaczek. No i zobaczcie sobie, kto tu do nas idzie. Nie uwierzycie, że, jak tu tylko obniżę ściany, nie uwierzycie, że jednak chyba Zbyszka wzięło. <laughs> Zbyszka chyba jednak mocno wzięło. I puka do naszych drzwi. Oj, wyraźnie coś czuje miętę do Nory. No i patrzcie, wlazł sobie bez zaproszenia. No i spoko. Poczekajcie, no bo wy się minęliście. <laughs> Nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ym, może wiesz co, a możemy go dodać od razu do grupy, żebyście mogli sobie usiąść na spokojnie. I na pewno nie tutaj. Ym, u ciebie w pokoju, o, możecie sobie przypomnieć, jak wyglądały pokoje. Pokój Nadii jest po prostu mua, uwielbiam go, kocham, wielbię i w ogóle i ja go nie będę zmieniała, on tu zostanie. Ja wierzę, że kiedyś do tej serii powrócimy.
Konkretnie do, w to miejsce, do tego domu, a tu jest pokój Nory bardziej nowoczesny i tu siedzi Anastazja na jej kąpie. Matka, czemu ty siedzisz na kąpie dziecka? No skoro oni tam sobie siedzą, może tutaj sobie usiądziemy z naszym gościem tu może, co? Myślicie, że to będzie dobry pomysł? A tobie co jest? Swędzenie? W ogóle ty w dresie chodzisz, dziewczyno. Weź ty się przebierz. Zmień strój. Możesz jakoś tak bardziej atrak-, uuu, tak bardziej atrakcyjnie wyglądać. O, dobra. Zmień strój. Tak, usiądź. Ten też ma, słuchajcie, pryszcze na twarzy. Zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Nora. Mm. Pięknie wygląda w tym stroju, w tej fryzurze. W końcu coś innego, nie? Słuchajcie, ja myślę, że na początku sobie porozmawiałem o Strangerville, dlatego że Zbyszek jest tu pierwszy raz, nie wiedział za bardzo, jak tu trafić i myślę, że właśnie powinni sobie pogadać.
Floima Shardu? Ah, Yoyim. Torgi.
Lokalna biblioteka zatrudnia naukowców badających archiwa Strangerville. Ciekawe, co w nich szukają. No widzisz, no Ana, Anastazja chciałam powiedzieć. No, Nora nie wiem, czego tu szukają. Ale Nora, jak już gadacie o Strangerville, o tym domu, o tej okolicy, to myślę, że powinniście się zapoznać ze swoimi umiejętnościami, zainteresowaniami, a ty lubisz grać na skrzypcach, także powiedz mu o tym, że grasz na tych skrzypcach.
Shuksa Fazoo. Ilan. Vosh.
Myślę, że powinniście bardziej się mm,
Panaria.
Nerba.
tutaj yy, poznać po prostu.
Bospa
O pogodzie w Strangerville, powiedz mu, że tu jest inna pogoda niż tam.
Lumi. Emso. Sunya.
Zapytaj go, jak minął dzień.
Fantarble Fimpi. Waxwa.
Co myślicie o tym? O tym, żeby ich związek też troszeczkę posunąć do
Chimere Jabeen Sloppy.
Alcha.
przodu.
Jabeen.
Znaczy związek, oni jeszcze nie są w
Abushar. Clark.
Ah.
związku.
<laughs>
Oni jeszcze nie są w związku, ale myślę, że coś fajnego ich ciągnie do siebie po prostu.
Watuni.
Opowiedz mu może śmieszną
Subsito.
Ilham Fortunaya?
historię jeszcze.
Shupar.
A my sobie, wy sobie tu gadajcie, my sobie zobaczymy domek jeszcze z góry.
Ubune.
Też bardzo lubię ten dom, ale jakoś tak, wiecie, ta seria mi minęła bardzo szybko i tak naprawdę to w tym domu praktycznie nie graliśmy, ale to łóżko, po prostu pamiętam, jak te poduszki tu układałam, oh my god. Wszystko jest takie mi, że tak powiem, bliskie. Matka, zejdź z kompa dziecka, no już nie przesadzaj. Przebierz się w jakiś inny strój, bo no tak dziwnie trochę wyglądasz. Może się przebierz w to. A Oli? Gdzie jest Oli? Ja myślę, że słuchajcie, że te dziewczyny kiedyś tu wrócą. Yy, wrócą tu, w sensie Nora i Nadia kiedyś tu wrócą do swoich rodzinnych stron yy, i będą tutaj wychowywały może swoje dzieci. <laughs> Chodź tu usiądź. Usiądź ze swoim mężem. No nie możesz usiąść, no serio, no to se usiądź tutaj, no.
Rozmawiaj o gotowaniu yy, i może o zainteresowaniach sobie pogadajcie.
Yoba.
Rodzice naszych bliźniaczek, proszę na... Dla przypomnienia, Anastazja, piękność. Pamiętam, jak Anastazję tworzyłam, to było mega, mega przeżycie, bo tak naprawdę gdzieś chyba w głębi ducha liczyłam na to, że Anastazja poprowadzi Wampirze Akademik. No i też tak, tak się stało. Także tu w ogóle zobaczcie sobie, ja to wszystko układałam. Widzicie tą szafkę? Tutaj te doniczki, te ozdóbki, kamyczki, to pomniejszałam tego kościotrupa, tu coś włożyłam, tu coś włożyłam, tu. Mega, nie? To wyszło ogólnie. No, dobra. Ja myślę, że w ogóle czemu ty jesteś taka smutna?
Niara Enazu.
Okaż niepewność, może mu... Powiedz mu, co się wydarzyło. Myślę, że to y, zbliżycie się w ten sposób do siebie.
Mustish Aragaba.
No, także nie wiem, co myślicie o tych relacjach, ale myślę, że to jest całkiem spoko.
Adunda.
Ty też masz pryszcze? O matko.
Holocane.
O matko, co ja naciskam?
Emesa. Ugh.
Ty też masz pryszcze, Nora? Serio? Wszyscy mają pryszcze, muszę jednak tego moda wyjąć.
Yush. Go to Vep. Bokana Stupo.
<laughs> Dobra, kochani, zostawimy ich tutaj, niech oni sobie pogadają. Myślę, że dobrze się dogadują, że im to im całkiem fajnie, także zostawmy ich tutaj. No niestety nie możecie nic romantycznego, nie? Bo już jesteście nie w tej grupie wiekowej. Ale chciałam wam powiedzieć, że jak Nadia zmieni grupę wiekową z nastolatki na młodą dorosłą, to Nora chyba też. Żeby szły równo w łeb w łeb, bo ona się nie starzeje, ale no bez sensu, nie?
Fantarbo Fim.
Jak jedna zostanie nastolatką całe życie, także to też głupio.
Hone.
Chciałabym, żeby drzewo genealogiczne nam się rozrastało.
Bay Saquinario.
<laughs> Dobra, wracamy teraz już do Nadii i nie wiem, co tam się dzieje, czy jest nadal z Sebastianem, czy nie.
Epinorm Saquinario.
Zobaczymy.
Kansas.
Brogi.
Moi drodzy, zastałam Nadię i Sebastiana już na ganku przed drzwiami domu.
Bacalao Shu Bretno. Franj Bishoshi.
I co tutaj się wyda- wydarzyło, co tu się właściwie dzieje cały czas?
Frabi Siru.
No jak widzicie, ich relacje są dosyć takie oziębłe, bym powiedziała, dlatego że
Kabla Charky.
Kabla.
Nadia podjęła decyzję, co dalej zrobi z tym wszystkim, co się wydarzyło tutaj w krainie magii.
Nopsabuna. Nukum Galang. Dodavepi.
Decyzją Nadii jest po prostu mm, chwilowe przerwanie tego związku, chwilowe, proponuje Nadia
Omiba Dodavepi? Pomere Quas. Emka Harpel. Sabomanukum. Iwa.
Oba.
chwilowe yy, po prostu rozstanie.
Kipuna. Uno Absip.
Nie wiem, jak to, jak to ująć, ponieważ sama nie byłam nigdy w takiej sytuacji, więc no ciężko mi to powiedzieć, ale chodzi o to, że Nadia potrzebuje teraz troszeczkę samotności, potrzebuje się odciąć od wszystkiego, przemyśleć różne rzeczy i nie chce mieć na razie Sebastiana w zasięgu wzroku.
Yelpy. Clone. Oh, Rinka. Huslek. Jeffinau Nuloid. Finica Tablo.
Musi, że tak powiem, sama z sobą, wiecie, zwalczyć jakby tą chęć bycia cały czas złośliwą, złą i
Huh? Hibanai. Seneke Bispa Blow Night. Swarspa. Kitsune.
Drobus Varric?
ona jakby z jednej strony chce z
Ah, Chul, Chul.
Zay.
Sebastianem robić to wszystko, co on robi, chce właśnie z nim jakby dołączyć do niego jakby.
Blaine. Pepisami Herb.
Tanif Bazoo Pliva.
Rozumiecie, o co mi chodzi, czy nie bardzo? Chyba nie. No w każdym razie potrzebuje teraz tej samotności, ponieważ z jednej strony ciągnie ją do złego, z drugiej strony właśnie tego nie chce.
Nabatani.
Jest w takim zawieszeniu, nie wie sama co zrobić, także na razie właśnie tłumaczy Sebastianowi, że potrzebuje chwili oddechu.
Lamina Galpa Watini. Nulik.
I w związku z tym postanowiła...
Jj.
Sibo, Roshithama, Lipid,
Yy, o, Sebastian jest romantykiem, super. W związku z tym Sebastian, w związku z tym Nadia postanowiła wyjechać, moi drodzy.
Moochie Peachy, go on. Uh-huh.
Postanowiła się odciąć już zupełnie od tego miejsca, przynajmniej na tą chwilę. Chce tu jeszcze wrócić, ale jakby na tą chwilę uważa, że jest to dla niej za dużo, to co się wydarzyło, ona się tego nie spodziewała. W każdym razie Nadia wyjeżdża, moi drodzy, i będziemy się z nią spotykać już teraz w zupełnie innym miejscu, a za chwileczkę zobaczycie, dokąd tak naprawdę Nadia wyjeżdża, bo to jest też bardzo ciekawe. Ona jedzie gdzieś bardzo daleko, yy, chce poznać nowych ludzi, nowe otoczenie i chce chwili samotności, chce się przede wszystkim skupić na czymś innym niż szkoła magii i zwykła szkoła. Szkoła magii, zwykła szkoła. I tak w kółko. I czary, i te przygody, i wszystko. Ona chce po prostu, ona już ma tego dosyć, chce się odciąć i moi drodzy, żegnamy się w tym momencie z taką Nadią, jaką tu poznaliście. I witamy się z nową Nadią i z jej nowym życiem. Tak, moi drodzy, także dziękuję Wam za oglądanie bardzo, bardzo, bardzo mocno. Gratuluję wszystkim, którzy dotrwali do tego ostatniego odcinka, do tej końcówki. Yy, I zapraszam Was do serii, która będzie kontynu- kontynuacją Siedliska Wiedźmy. Jak najbardziej tak, tylko będzie prawdopodobnie już pod inną nazwą, no w innym miejscu zupełnie i będą nowe przygody Nadii.
Kumiao Sharp Bochum. Reba Naya
Nie wiem jeszcze, czy z Norą, czy bez, to się jeszcze okaże. W każdym razie dziękuję Wam bardzo i teraz sobie zobaczcie, dokąd Nadia się wybrała.
Lamina Clark.